Zdrofit jest, tylko że ogólnie chodzi o Zdrofit, bo chodzi o sieć.
No to, to w razie czego ja, ja, ja nie mam żadnej informacji, także mogę cię wpuścić na jednorazowe wejście tym razem, ale w razie czego to ty się dogadasz z nimi.
Okej, dobra, luz. I wody bym poprosił jeszcze. I przetren... Nie, nie, może nie, bo się spocę za bardzo.
Nie no, weź stary ten... Y...
Byłeś kiedyś u nas już wcześniej?
Oczywiście.
Byłeś, to poproszę twój numer telefonu. Bo
Siedem... Oj.
O kur...
Co to jest boogieman?
Ja ci pos...
Franciszek?
Franciszek.
Trzy boogiemany poprosimy.
Fajno, dzięki za suba. Co to jest boogieman?
Przetreningówka.
Jak trzy?
No stary, a jedną będziesz pił?
A ty masz kontrakt u nas Flexi. Tylko jest nieopłacony po prostu jeszcze za ten miesiąc.
No. Tak, tak, tak. Y...
To ja ci mogę wpuścić, tylko po prostu będziesz musiał go opłacić w ciągu, w ciągu tego miesiąca musisz go
Opł- oczywiście, że opłacę, tak? Dobra, no to mnie wpuścisz.
Musi, ja z niego potwora robię, więc to nie ma szans
opłacić.
Tak.
innych, żeby nie opłacił. Jak nie opłaci, to ja tu przyjdę osobiście.
Worek widzę, niedobrze, bo widzowie będą chcieli, żebym pokazał umiejętności.
Klen tam jest? A nie, to jest Klen Buterix. Dla jakichś ciot.
O, to